Zrób razem ze mną pyszne krokiety z pieczarkami. Potrzebujesz 3 jajka, szklankę mleka, szklankę wody, około 12 czubatych łyżek mąki, szczyptę soli i pieprz. I hop jajeczka do garnuszka, posól, popieprz i rozmieszaj. Dodaj mleko, wodę i znów mieszanie. Dodawaj po kilka łyżek mąki. Sprawdź, czy konsystencja nie jest zbyt wodnista. Żeby naleśniki nie przywierały do patelni, dodaj trochę oleju, około 3 łyżek. Dołożyłam jeszcze łyżkę mąki, żeby konsystencja przypominała gęstą śmietanę. Rozgrzej suchą patelnię, wlewaj na jej środek masę, a następnie okrężnym ruchem pozwól ciastu rozlać się po całej patelni. Po około 90 sekundach przewróć naleśnik na drugą stronę i smaż go jeszcze przez około minutę. Z tej ilości produktów, które podałam na początku, wyszło mi 12 naleśników. Farsz przygotowałam wcześniej. Przesmażyłam pół kilo pieczarek i jedną cebulę. Wszystko zostało doprawione solą i pieprzem. Na każdy naleśnik nałóż czubatą łyżkę farszu i zwiń, jak gołąbka. Tak przygotowane krokiety możesz zamrozić albo obsmażyć w panierce i od razu zjeść. Obsmaż je z 4 stron, żeby nigdzie nie było surowej panierki. Krokiety z pieczarkami to danie, które zawsze towarzyszy nam na wigilijnym stole, ale lubimy też zjeść je sobie bez szczególnej okazji. Smacznego!